Wiesz, co się stało? P G G przyje, przyjebało comeback. Te, te rymy idą. Yo, yo, te rymy płyną.
Gdzie jest moja czapka? Żydówka. Salam alejkum, alejkum salam. I co? Jest git. Jutro puszczamy Malezję. W ogóle mam tutaj takie... Eee, wyłączyło mi się. Pyk. Jabolek. I co? I wszyscy wiedzą co. Jutro opuszczamy Malezję. Jest to przełomowy moment, bo jedziemy do Tajlandii. Ta czterdziestopięciodniowa wiza turystyczna, i z której wyciśniemy wszystko, kurwa. Będziemy jak te...
Moje pryszcze na twarzy.
O.
Wszystkie moje pryszcze. Wszystkie!
O. Tacy będziemy. <laughs> Taka będzie nasza podróż. Czapa jest. Odpowiednie podejście jest. Jutro czternasta trzydzieści. Wy będziecie pewnie sobie smacznie kimać. A my będziemy już na statku do Tajlandii. Kierunek Koh Lipe. Oh yeah! Ale to jest zajebiste. Marta, zamień się ze mną miejscem?
Piotrek, robiłam coś! Piotrek kazał mi tu przyjść i coś powiedzieć, a ja nie wiem, co mam powiedzieć. Szykujemy się do snu. Dzisiaj jest ostatnia noc w Langkawi. I zmierzamy promem. Bilety nas kosztowały około trzydzieści pięć euro za osobę. Pozdrawiam.
Ja pierdolę.
Wiesz, że to gówno jest przejebane. To rok małpy drewnianej. Wiesz, co jest grane? Jestem chuliganem.